Mój plan pokonania Kulkorna jest niezawodny. Dowiem się, na jaki film idzie i wyłączę go w trakcie, żeby nigdy się nie dowiedział, jakie jest zakończenie. Muahaha!
Ten plan widzę w czarniejszych barwach niż gazowana kola.
Jak się macie? Jakiś napój z bąbelkami na seans? Jaki film będziecie oglądać?
Cześć! Idziemy na superboty kontra dinozaury, ale nie chcemy napojów, bo kino jest po to, żeby jeść popcorn. <laughs> Słony!
Słodki! Że co?
Że co? Nie masz pojęcia o popcornie.
Nie masz pojęcia o popcornie!
Mam nadzieję, że ten film to komedia, bo tu odbywa się niezły dramat.
O, zawsze wszyscy tylko popcorn taki, popcorn śmaki i gardzą napojami gazowanymi.
Au.
Ach, cóż, przekonamy się, czy nie zmienią zdania, kiedy zlikwiduję cały popcorn na świecie. Muahahaha.
Au, ała!
Oj!
O!
Patrz, Fizzy i Sour Soda przyszli obejrzeć film.
Kaboom City już nigdy nie zobaczy popcornu na nowy strumień!
Odsuń się, słony, nie znasz się! No, ale na bok, na bok!
Aj, auć, aj! Typowa gadka kogoś, kto woli popcorn na słodko!
Ha, he, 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 he.
A. Musimy obronić cały popcorn w mieście!
Oj!
Ja się nim zajmę, a ty zanurkuj i otwórz wyjście awaryjne. Wtedy cały napój wypłynie. Nie przejdziesz.
A! O! A!
Ha! Zawsze jesteś tak elokwentny? Potęga neonu kukurydzy!
A!
Ha! Pop, pośpiesz się!
Ha!
Muszę się stąd wydostać. Już wiem! Nom, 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 nom. Chce mi się pić. Chwileczkę. Jeśli ktoś je popcorn, to bardzo chce mu się pić i ma ochotę na napoje gazowane. No jasne! Jeszcze wrócę! Sour soda, masz coś do picia?
Słuchaj, Pop, bardzo przepraszam za tę sprzeczkę.
Ja też przepraszam. Co prawda ty lubisz słony popcorn, a ja słodki, ale i tak jesteśmy kumplami. <laughs>
<laughs>
Super Things Neon Power! Do Kaboom City przybył Color Flash. Wypełnił miasto neonową mocą, więc bohaterowie i złoczyńcy są potężni jak nigdy. Dzięki egzoszkieletom Kidsy i Super Thingsy mają więcej mocy. Używają specjalnych ataków. Toczą spektakularne bitwy. Gdzie jest ten w złotym kolorze? Jest! Ponad 80 Super Thingsów do zebrania od Magicbox.
Nie zapomnij kliknąć lajka.
I zasubskrybować nasz kanał.
Ha!